Mam wrażenie, że ten samochód to jeden z bardziej przyziemnych supercarów dostępnych na rynku. Silnik V dziesięć, pięćset czterdzieści koni mechanicznych mocy i uwaga, napęd na tył, a do tego niespełna osiem tysięcy kilometrów przebiegu. Szanowni Państwo, przed Państwem Audi R osiem. Gigant, mocarz, po prostu genialny wóz, który na żywo prezentuje się jak milion dolców, a do tego jest świetną inwestycją na przyszłość. Tym bardziej, że egzemplarz, który sprzedajemy, to tak naprawdę nówka sztuka. dwudziesty rok ze wspomnianym przebiegiem niespełna ośmiu tysięcy kilometrów od pierwszego właściciela z polskiego salonu. Serwisowany oczywiście w A S O i co ważne, jest świeżo po serwisie. Bonusem jest folia P P F, którą w całości pokryte zostało R osiem. Właściciel zapłacił za tę usługę dwadzieścia tysięcy złotych, ale za to stan lakieru jest fabryczny. Co tu dużo mówić, każdy, kto miał okazję przejechać się R osiem, wie, jak fenomenalnym samochodem jest to Audi. Supercar oprócz tego, że kapitalnie jeździ, pięknie wygląda. W naszym konfigu robotę robią dwudziestocalowe frezowane pięcioramienne obręcze aluminiowe w kolorze matowego brązu. Wyposażenie to między innymi system audio marki Bang Olufsen, ogrzewane fotele, Audi Parking System z kamerą cofania czy Audi Smartphone Interface. Zapraszamy do Vacos Car Lab Gdańsk, ulica Elbląska sześćdziesiąt osiem C.